Witajcie w kolejnym vlogu.
Cześć, siemanko.
Jak widzicie, jesteśmy właśnie w bardzo świątecznym klimacie. Jesteśmy na pierwszym dniu Jarmarku Bożonarodzeniowego w Poznaniu.
Boże Narodzenie.
Także idziecie z nami, zobaczymy sobie, jak to wszystko tam wygląda, jakie są atrakcje, co jest dobrego i jakie są ceny.
Jak to wygląda?
Także lecimy. Także jak widzicie, jeszcze jest mało ludzi. Chyba za wcześnie trochę przyjechaliśmy, nie?
Tak, w sumie wczoraj dopiero się otworzyły, tak? Otworzył ten jarmark.
Tak. Ale jutro jest chyba takie oficjalne, bo będzie koncert, Mezo chyba ma wystąpić, więc jutro będzie oficjalne otwarcie.
Koncert.
Dzisiaj jeszcze jest trochę mało tej...
Jeszcze jesteśmy za wcześnie.
O, ale jest nawet ładnie. Wieczorem będzie pewnie lepszy klimat, jak te wszystkie światełka będą oświetlone. Jesteśmy na tle rogali świętomarcińskich.
Nie bez powodu.
Nie bez powodu, bo tydzień temu, jak było świętego Marcina, tak, imieniny ulicy, dokładnie, i przy okazji mojej imieniny, zrobiliśmy sami po raz pierwszy rogale świętomarcińskie i teraz wam tutaj gdzieś wkleimy, zobaczycie sobie, jak one wyszły, także tu gdzieś teraz będą.
I Święto Niepodległości. Rogale.
11 listopada w Poznaniu jest taka tradycja, że trzeba zawsze zjeść rogala, tak? Rogal świętomarciński, przepyszny i tak dalej.
Tak.
Zawsze kupowaliśmy. W tym roku stwierdziliśmy, że zrobimy sami rogale marcińskie. Oczywiście pomógł nam nasz przyjaciel Thermomix w tym wszystkim.
Tak.
Natomiast wyszły bardzo, bardzo ładne. Jeszcze ich nie jedliśmy, bo z godzinkę temu jakoś wyszły dopiero z pieca. Zobaczymy jak za chwilę jak będą smakować. Wyglądają prawie jak prawdziwe. Za chwilę Wam pokażemy. I tak wyglądają rogale zrobione przez nas własnoręcznie z pomocą Thermomixa.
Tak.
Tu już stół też tak trochę przyszykowany, bo też przychodzą goście. Wiadomo, moje imieninki, no to trzeba z rodzinką sobie też zjeść takiego rogalika. Także tutaj 12 takich w miarę dużych tych rogali nam wyszło.
Bardzo dużych. Niektóre wyszły większe.
Dokładnie. I
Ale ja się muszę jeszcze pochwalić, bo Marcin oczywiście nie powiedział, nie pokazał.
O, idą goście, idziemy otworzyć.
Sama zrobiłam chruściki. A tu jest torcik. Tak pięknie on wygląda. Cudowny torcik. Sami robiliśmy też z pomocą Thermomixa. Daliśmy radę.
Chcieliśmy sobie na łyżwach pojeździć, a tu jeszcze nawet lód nie jest wylany.
Nie pojeździmy.
Co jest?
Nie teraz, za szybko.
Jak to? Ale może to jest lód, co?
Jeszcze nie.
Czy nie? Nie, to nie jest lód chyba. Fabryka elfów. Idziemy zobaczyć, co jest w fabryce elfów. Chodźcie. No i się okazało, że fabryka elfów to są takie w sumie zabawki dla dzieci, kulki od 3 do 10 lat, także uciekamy stąd.
Kulki. Po prostu.
Nic dla nas. Przywitaj się z łosiem Marcinem. To wiesz, to jest łoś Marcin, nie?
Nie, ale wyłączony.
Łoś Marcin.
Jak widzicie, jest bardzo mało atrakcji jeszcze czynnych tak naprawdę.
Tak, zapowiada się fajnie, bo tak jak widzicie, no fajnie to zaczyna wyglądać, ale no jest jeszcze za wcześnie, nie ta godzina chyba. Wieczorem będzie na pewno zdecydowanie przyjemniej, świąteczniej.
Będziemy musieli się wybrać jeszcze tutaj już bliżej grudnia.
Jak będzie śnieg, jak będzie ciemno, jak te wszystkie lampeczki, które tam z tyłu są, będą ładnie świeciły. Zresztą świecą teraz, tylko <laughs> nie widać tak w ciągu dnia.
Jest jasno.
Także dobra, zwijamy się dalej i
I lecimy
na coś, jeszcze nie wiem na co, na jakiś obiad pewnie gdzieś trzeba coś zjeść.
na coś innego.
Lecimy dalej. Widzieliście największy chlebak na świecie? To jest właśnie Galeria Avenida w Poznaniu, zwana jako chlebak. Największy chlebak.
Witajcie w nowym dniu. Dzisiaj lekka zmiana planów przez pogodę w sumie. Trafiliśmy do kina. Na co idziemy?
Na Listy do M chyba chciałeś, nie?
Nie wiem, kto bardziej chciał, bo chyba nie ja.
Świąteczny, fajny film, także idziemy na Listy do M.
Ale świątecznie idziemy, zobaczymy, jaki to jest filmik, czy ktoś poleca, czy byliście, co o tym sądzicie, czy fajnie się kończy, czy nie.
Tak, jest brzydka pogoda, więc dzisiaj ewidentnie kino.
Tak.
Jesteśmy pod Heliosem, sala Dream z rozkładanymi fotelami, także będzie luksusowo.
Zaśniemy.
Idziemy do kina.
Lecimy. Duży czy mega? Złotówka różnicy?
No to ten mega, jak złotówka różnicy.
My już po filmie, jak się podobało?
Bardzo, chociaż w niektórych momentach byłam zaskoczona, zdziwiona.
Czym?
No nie mogę wyjawić, bo jeżeli ktoś ma zamiar dopiero pójść, to nie powiemy wszystkiego.
A no tak, spoilerować nie będziemy, dokładnie. Ale ogólnie spoko filmik. Także jak ktoś ma ochotę na taką
Odskocznie.
no, komedię, były śmieszne momenty, były wzruszające, tak, prawie się popłakałaś.
Od codzienności. Sobie. I smutne, tak.
<laughs> Dobra, także teraz korzystamy z okazji, idziemy coś zjeść, jak jesteśmy już tutaj przy kinie. A zaraz zobaczymy co. To sobie zjemy coś w Popeyesie.
Tam jesteś Popeyes.
A jak się mówi?
Popeyes.
Popeyes?
Popeyes.
Popeyes. No to Popeyes albo Popeyes. Co bierzemy?
Nie wiem.
Co wybrałaś?
Chicken sandwich deluxe.
Okej. Dobra, ja też chyba to wezmę. No to mamy decyzję.
Tak.
Zamówienie przyszło.
Ale słodka mirinda. A niby zero cukru.
Od czego zaczynasz? Testuj frytki, bo ty jesteś testerem frytek. Czy frytki będą równie pyszne jak w Maxie?
Ładnie wyglądają. Pachną ładnie.
Jak?
Ciężko ocenić po jednej.
<laughs> To weź drugą. I teraz jesteś w stanie ocenić?
No są inne.
No i nic nam to nie mówi. Od 0 do 10.
Takie 8.
8, ok. Gdzie 10 to jest w Macu, tak? Frytka? W Maxie.
10 to jest w maksie.
W Maxie, w Macu 9, a tu 8, tak?
No bo są z przyprawą.
Ok.
Nie każdemu przypasuje.
Z przyprawą. Dobra, to ja też się biorę za jedzenie. No powiem wam, że ta kanapka jest dosyć duża. Jak to teraz zjeść? Jak to ugryźć? Przecież to jest mega wysokie. Jak to zjeść?
Nie wiem, mi by się przydał teraz widelec nóż.
No właśnie.
To jest ogromne.
Dobra. Walczymy z tym. Co robi Natalia, jak się jej pytam, czy chce jeszcze dokładkę?
Wait.
<laughs>
<laughs> Najedzeni. Wracamy teraz po Buenusia, bo Buenusia zostawiliśmy u rodziny.
Jak mogę zostawić pieska?
No, niestety.
Nie mieliśmy dylemat, czy zostawić go samego w domu, czy do rodziców zawieźć.
Tak. Stwierdziliśmy, że zawieziemy, a niech się dziadkowie pobawią z pieskiem.
No.
I jedziemy go odebrać. I tak, jestem najedzona. Strasznie.
Ja też.
Wait! Wróciliśmy już do domku.
Pyszna herbatka od Natalii, najlepsza, z cytrynką i z miodem, palce lizać.
Zrobiłam... Dziękuję, dziękuję. Właśnie chciałam powiedzieć, że zrobiłam nam herbatkę. O, Błynusia też już mamy.
Tak, wszyscy w komplecie jesteśmy już w domu. Weekend się już praktycznie kończy, także teraz sobie odpoczywamy już, herbatkę dopijamy.
Jakiś filmik włączymy jeszcze.
I jeszcze jeden dzisiaj? No dobra, coś może na Netflixie będzie fajnego.
Tak, jest.
Zobaczymy zaraz.
Chyba że coś polecacie ciekawego.
Sprawdzimy. O, to dajcie znać w komentarzach jakiś fajny film, taki może świąteczny też byśmy sobie obejrzeli, czy nie?
No.
No, jakiś też świąteczny w takim klimacie.
I jeszcze mam takie poczucie właśnie po tych listach do M.
Listach do N, no.
Mam takie poczucie świąteczne, więc jeszcze jakiś bym wciągnęła taki.
No, to jak macie coś fajnego do polecenia, to prosimy, dajcie znać w komentarzu. A dzisiaj już się z Wami żegnamy. Dziękujemy bardzo, że zostaliście z nami do końca filmu.
Że oglądaliście.
Tak jest. I widzimy się w kolejnym vlogu, a mamy zamiar teraz jeszcze jechać na Betlejem Poznańskie, bo w Poznaniu są dwa jakby takie jarmarki, tak? Jeden jest ten, co widzieliście w tym vlogu, czyli na targach.
I to jest typowo jarmark bożonarodzeniowy na Placu Wolności i tam jest Betlejem.
Tak, a jest jeszcze drugi i to się nazywa Betlejem Poznańskie, dokładnie. Tam jest troszeczkę inny klimat, także tam też pójdziemy, też Wam oczywiście pokażemy, jak tam wygląda, relację całą zdamy, wszystko będzie nagrane, więc oczekujcie kolejnego vloga, a my się żegnamy, dopijamy herbatkę.
Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie.
Koniecznie, koniecznie, a my Wam za to dziękujemy.
Pa!
Cześć!